Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Zaczynamy ten dzień. Przyjechała dostawa do Krzycha. Jest faktura, zaraz zapłaci, zaraz zobaczymy, co tam dostał. A tutaj przywieźli węgiel drzewny do sklepu. Tak się wozi w takich paczkach, w workach mają do grilli. Pojechali, a Sina też gdzieś chyba jedzie, wzięła, do skutera idzie w każdym bądź razie. Teraz już nie możemy parkować tutaj naprzeciwko. Już wam mówiłem w poprzednich filmach, sąsiadka z przeciwka poustawiała już donice z kwiatami i będzie otwierać restaurację tutaj narożnikową. A Sina jedzie pewnie po jakieś zakupy czy po coś tam. Krzyśkowi pewnie coś zabrakło na kuchni. Tak jak mówiłem, Sina kupiła szczypior. No i dobra, słuchajcie, jest południe, czas na obiad. Nie wiem, czy to w tym odcinku, w tamtym, poprzednim pokazywałem, Krzychu przygotowywał. Dobra, siadam, jem i widzimy się po obiedzie. Przyjechał Wu, częstuje szlugiem. Krzysiek. Pewnie Krzychu go zaraz poczęstuje samogonem. Tak jak mówiłem, berbelucha została podana. Słuchajcie, tu taka wespa stoi, ona tutaj trzy i pół tysiąca dolarów amerykańskich kosztuje. Włoska, oryginał. No, piękny motor. sto dwadzieścia na liczniku. No i tak z przodu to się prezentuje. Na tle liści. Słuchajcie, dzisiaj ugotowałem jajka na miękko. Zaraz będziemy sprawdzać, czy się dobrze zrobiły. Oczywiście jak w przypadku na... O, tu pomogę Krzychowi zmywać gorącą wodą. Jak w przypadku jajek na twardo, musimy zalać zimną wodą. W ten sposób. A do jedzenia przydatny będzie nam kieliszek. Miałem taki specjalny, ale gdzieś nie wiem, nie mogę go znaleźć. No i dobra, zaraz sprawdzimy.
Kryptowaluty siebie, u siebie w banku.
Ja sobie oglądam kanał, się nazywa Encyklopedia Kryptowalut.
I BitMEX postanowił, że BitMEX postanowił, że sobie kupi ten bank. A czemu by nie? Bank działa od tysiąc siedemset pięćdziesiątego czwartego roku i właśnie BitMEX.
Dobra. No i niestety wyszły na twardo. Tak w ogóle to gotowałem je na twardo, ale myślałem, że szybciej wyciągnę, a jednak przeciągnąłem czas. Mam już najświeższe informacje. Polo wylądował, teraz czekamy, aż przyjedzie i nagrywamy dalej. Słuchajcie, w międzyczasie zrobię takie krótkie Q and A. Ktoś się pyta, czy Krzysiek dobrze gotuje. Powiem tak, nawet lepiej ode mnie.
Naprawdę muszę to przyznać, że, że dobrze gotuję. Kolejne pytanie. Pokazywałem, jak ostatnio ugotować cztery jajka. Ktoś się pyta, czy mogą być trzy lub pięć. Oczywiście odpowiedź brzmi, że nie. Muszą być dwa, cztery, sześć, osiem lub po prostu parzyście, bo inaczej się nie zrobią, nie? Teraz kolejne pytanie. Ktoś napisał, że gotowanie jajek i robienie sałatki to nie jest żaden content, żebym się wziął za robotę, tak jak Krzychu. Niestety nie wezmę się za robotę i wręcz zapowiem, że w kolejnym odcinku, czyli w tym, no tak odpowiadam na poprzedni odcinek, no to w tym już było jajka na miękko, niestety nie wyszło, ale cóż człowiek może poradzić, to wina gazu i wszystkiego, nie moja, prawda? Dobra, przechodzimy do następnego pytania. Ktoś się pyta, czy po ostatnim robieniu jajecznicy doszorowałem patelnię. No oczywiście wiadomo, że nie, po prostu rzuciłem do zlewu i no są ludzie tutaj, zrobią, zrobią to lepiej ode mnie. Dobra, przechodzimy do następnego pytania. Użytkownik Żelazo sto osiemdziesiąt dwa, Żelazo sto osiemdziesiąt dwa pisze, to żeś się nagotował. No tak, no człowiek się poświęca dla kontentu. Gotowałem jajecznicę, składniki też drogie, ale, ale no tak, żeby tutaj coś się działo na tym, na tych odcinkach, to staram się, staram się, żeby coś było, tak? Przechodzimy do następnego pytania. Użytkownik Humission pyta, sałatka z ogórkiem, bez ogórka, bo tak faktycznie zapowiedziałem, że będzie z ogórkiem, tego ogórka nie było. No cóż, cóż, zdarza się czasem. Ja dopiero od roku jestem restauratorem, tak więc no powoli wszystkiego się uczę, prawda? Ktoś tu pisze, Piotr, Pietro W., po tym filmie moje życie będzie lepsze, w końcu wiem, jak ugotować jajko. Odpowiadam, że to dopiero początek, co pokażę wam na tym kanale w przyszłych odcinkach, tak więc zapowiada się nieźle, prawda? Przechodzimy do następnego pytania. Tutaj użytkownik Jegomość jeden pisze, widzę, Adamie, że znasz się wybornie na gotowaniu. Fakt, faktycznie. Jajka ci wyszły al dente, gdybyś gotował je ze dwie godziny, to by zmiękły. No taka jest zasada w kuchni, im dłużej gotujemy, gotujemy, tym mamy bardziej miękkie, prawda? Także jajka też, jeżeli zrobiłem pięć sześć minut na twardo, jeżeli byśmy je gotowali dużo dłużej, to na pewno by nam zmiękły i by były na miękko. To jest taka podstawa, podstawa gastronomii, kucharstwa, no ale to chyba wszyscy też wiecie. Moja mała wielka Odyseja pisze, no teraz to mi zaimponowałeś. Dziękuję, faktycznie, no gotowało się w życiu co nieco, tak więc tej wiedzy trochę i doświadczenia przede wszystkim jest. Michał Rolson pisze, emocje jak na rybach. No ja myślę, że bardziej jak na grzybach, ale każdy ma swoje porównania. Przechodzimy do następnego pytania, nawet się zrymowało. Użytkownik Ponczusia napisała, że Unsub tego już się oglądać nie da. Ponczusia, rób jak chcesz, ja zostaję.
Użytkownik Christopher Brown napisał, no to jutro gotujemy wodę na herbatę. No Christopher, śmieszkowanie ci się włączyło z poważnego kanału tutaj kulinarnego w ostatnich odcinkach, podróżniczo-kulinarnego na wysokim poziomie. Żartów ci się zachciało. Dobra, słuchajcie, chyba kończymy to Q and A i wracamy do dnia bieżącego. Cały czas jestem w kontakcie z Polem, jest na lotnisku, stoi w kolejce i no i tam jest tylko jedno okienko czynne, z samolotu wysiadło około stu osób i, i po prostu kolejka, ale myślę, że za jakiś czas, pół godziny, godzinę ich wypuszczą, tuk-tuk, taksówka i widzimy go tutaj przy naszym stole Pola Pizza. Polo do Pola Pizza, nawet, nawet trafnie się złożyło. Słuchajcie, ponoć już gdzieś tu przyjechał, ponoć gdzieś jest. Szukam jednego brodatego i nie widzę, ale już słyszę.
Polonia Restaurant.
O, witam, witam, witam.
Siemano, witam serdecznie. Piotr Polo Przywarski.
Adam Machaj, raport z akcji.
Siemano. A już jest nowa nazwa.
No.
Siemano. Siemano, Piotrek.
Witam, witam.
Dobra, na, na moment wyłączymy się tutaj tego. No, rozporządzimy. Słuchajcie, yy, to jest zdjęcie pod miniaturkę, ale myślę, że lepiej będzie, jak się obrócimy i na tle Pola Pizza sobie zrobimy, nie? Tak jak właśnie przed chwilą powiedziałem, że Pola, Polo dobrze się tego i Polonia też na tego, także mamy, mamy naszego gościa, mamy to, na co czekała cała Polska YouTube'owo-internetowa.
Siemano, witam serdecznie.
Powiedz coś.
Siemano, witam serdecznie jeszcze raz. Piotr Polo Przywarski, moi drodzy. Śmieszna sytuacja, bo znamy się z tym gościem, z Adamem internetowo od roku dwa tysiące osiemnastego i tak sobie dzisiaj rozkminiałem, mówię, kiedy my się poznaliśmy i pamiętam, że ja byłem, czekaj, to chyba słabe światło jest.
Na Filipinach.
Yy, tak, ja byłem na, ja byłem na Filipinach, ale później pojechałem na Borneo i on do mnie napisał, gdzieś tam w ogóle wyczaił mój kanał, jak miał chyba ze stu subskrypcji. No i gdzieś tam rozmawialiśmy, rozmawialiśmy za każdym razem, jak byłem w Azji, który byłem rok, mówię, a wpadnę, Adam, wpadnę, wpadnę, Adam tu, tu, tak, tu Adam do Chin, tu coś tam i nie po drodze, tak więc teraz oficjalnie, słuchajcie, wpadłem do Kambodży, siemano, jesteśmy, no i coś tam będziemy działać.
Ja w Chinach byłem chyba wtedy, nie? No dobra, także czekajcie na kolejne odcinki. Ja też się niedługo wyprowadzam. Może Polo też pojedziesz do Siem Reap sobie zobaczyć, no bo tam jest Angkor Wat, taki sztandar. Ty byłeś już w Kambodży?
Byłem, byłem, no.
A byłeś już, tak?
Byłem, ale z chęcią pojadę jeszcze raz.
No to dobra. Słuchajcie, zaraz wjeżdża pizza, bo człowiek, gość z podróży musi się posilić. A mnie Polo woła, ale ja tu muszę na inspekcję wjechać, czy jest wszystko dobrze robione, bo mamy bardzo ważnego gościa, żeby nic nie spieprzyć mi przy tej pizzy dzisiaj, bo, bo nie zapłacę, no i tyle.
No właśnie, bo... No właśnie. No, no dziękuję bardzo, bo... Dziękuję bardzo, bo
No, bardzo poważny gość.
jedna kontrola jest potrzebna.
Tak. Zresztą jest wszystko nagrane na wideo, niech widzowie sami ocenią.
Mam nadzieję, że będzie smakowało.
Musi. <laughs> Ja zjem wszystko.
Zje wszystko. To po co dałeś te świeże składniki, Krzysztof?
Trzeba było te,
<laughs> Tak, by, by człowiek wiedział, to by mu dał te stare.
Trzeba było stare mu dać.
trzeba było te dla Chińczyków dać.
A grzybki masz osobno na patelni?
No tak, no ja.
A. Dobra. Nie przeszkadzamy, Krzychu.
Dobra.
Działaj.
Zaraz wracam do na stronę.
Dobra. Słuchajcie, im bym był zapomniał, że link do kanału Piotrka będzie pod spodem, także zajrzyjcie i zostawcie komentarz od raportu.
Tutaj masz nazwę.
O, tu macie nazwę Piotr Polo Przywarski. Taki brodaty człowiek, podróżnik. Zresztą pewnie większość was go kojarzy, ale ci, co nie kojarzą, bardzo polecam. Bardzo dużo podróżuję. Zresztą sami zobaczcie, link macie pod tym filmem, zostawcie komentarz.
Dzięki.
Dobra, i wjechała pizza. W takim oto wydaniu. Mamy sosiki. Polo, dobra, jedz, bo jesteś głodny po podróży.
Poczekaj, muszę nagrać, ja muszę nagrać.
Aha. I tutaj jeszcze pozycja reklamowa, bo będziesz wykorzystany do reklamy jako Polo, reklama Pola Pizza. Dobra, jedz, jedz. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Dajmy mu zjeść, a jutro kolejne filmy z Piotrkiem jeszcze w roli głównej mojego gościa. Łapka w górę, subskrypcja. Pamiętajcie, żeby wskoczyć do niego na kanał. Link będziecie mieli pod spodem. Zostawić mu komentarz od raportu, żeby poczuł siłę naszej drużyny również, bo myślę, że i z jego drużyny przyjdą ludzie do nas. Także taki cross. Jeszcze raz pozdrawiam. Cześć!